To jest lis firmy Saro, rosyjskiej firmy Saro. No można powiedzieć, że aktualnie chyba unikat w Polsce, bo wydaje mi się, że kupiłem jedyny egzemplarz, jaki można było kupić w Polsce. W jedynym sklepie, który oficjalnie w Polsce dystrybuuje wyroby między innymi Saro. Generalnie jest problem z kupowaniem w Rosji czegokolwiek w sklepach internetowych.
Ale, no, czym mnie urzekł ten nóż? On jest niezbyt użyteczny do takiego, takich typowych zadań bushcraftowych, nazwijmy to w cudzysłowie, albo może po prostu turystycznych, ponieważ ma no, nietypowo, no, nietypowy kształt głowni jak do takich zastosowań, czyli, czyli to jest tanto, to jest tanto wywodzący się z japońskich mieczy. On jest raczej przeznaczony do zadań taktycznych, wojskowych, nie do końca jest praktyczny w, w takich zastosowaniach właśnie obozowych, survivalowych, no takich codziennych, powiedziałbym. Sam wygląd tego noża jest rzeczywiście ciekawy, niewielkich rozmiarów, ale ogólnie jest wygodny. Dobrze leży w dłoni, ta rękojeść jest gruba, taka mięsista, można by powiedzieć. Do tego nóż czuje się w ręce, jest dosyć ciężki i sprawia generalnie takie wrażenie takiego pierwotnego noża, wiecie, wykonanego przez jakiś mm, pierwotny lud żyjący gdzieś właśnie na terenach Syberii, Jakucji. Nóż przychodzi w takiej pochewce skórzanej albo skóropodobnej, ciężko powiedzieć. Jeżeli jest to skóra, to wydaje mi się, że kiepskiej jakości. Jest dosyć cienka, jest jedna szlufka na pasek i oczywiście pochewka jest zbyt luźna. O, widzicie. Nie wiem, kto był taki pomysłowy, czy, czy producent, czy polski dystrybutor, ale w środku jest złożony na trzy kawałek papieru, który ma trochę chociaż pomagać w trzymaniu się tego noża w pochewce, także no takie właśnie ruskie patenty. Zrobiliśmy za dużą pochewkę, no to włożymy tam kawałek papieru, no i przecież się trzyma, nie? Samochód w środku lasu. Hmm.
Pan sprzęt fotografuje pan?
No, tam sobie coś tak nagrywam.
Zimorodka?
Nie, nie, tak sobie tylko nagrywam takie. A co, tu są zimorodki?
Tak.
A, to nie widziałem w sumie żadnego.
Zimorodki.
Czy nie wiem, czy to był leśnik, czy jakiś... Hm. Ubrany był jak leśnik, ale podjechał starym Cinquecento i pytał, czy obserwuje zimorodki. Wracając do tego noża, no na pewno oryginalny, na pewno nie tak praktyczny jak inne noże o, o klasycznym ostrzu drop point. Fajnie się go trzyma, fajnie się nim pracuje, mimo że nie był fabrycznie super naostrzony, ale wystarczyło tak naprawdę przeciągnąć go kilka razy po ostrzałce ceramicznej, no i, i już jest dużo ostrzejszy. Jeśli chodzi o stal użytą, to nie ma żadnej ściemy, nie jest to jakaś ruska podejrzana stal, tylko Porządna K sto dziesięć austriackiego Bolera, Boler, firma taka produkująca stal. K sto dziesięć to jest odpowiednik D dwa. To tyle, jeśli chodzi o Saro i model Lis. Ok, a jego rywalem, a właściwie dopełnieniem, bo nie chciałbym, żeby tutaj się odbywał jakiś konkurs co lepsze, no bo tak jak mówiłem, Lis jest trochę do innych zastosowań, natomiast tutaj mamy nóż bułgarskiej firmy Manly lub Manly, w zależności od tego, czy oni się tak naprawdę nazywają po angielsku, bo jeśli tak, to Manly oznacza coś męskiego, rzeczy dla mężczyzn, męskie. Jest to wytwórnia noży zlokalizowana w Sofii, w Bułgarii. I to jest model Patriot. Drugi największy hit tej firmy po modelu Kamarat, czyli, czy Kamrat po polsku, czyli towarzysz po prostu. Kamarat to był scyzoryk, który okazał się wielkim sukcesem, zawojował Zachód. I jeśli chodzi o Patriota, to jest nóż, no po prostu można powiedzieć idealny. Idealny do turystyki, do bushcraftu, do wędrówek, ponieważ on jest wykonany, on jest zaprojektowany jako idealny przyrząd do pracy, idealny towarzysz wędrówek. Tu nie ma żadnych fantazyjnych kształtów, wzorów. To nie jest jakiś nóż super designerski, to nie jest nóż do podziwiania. To jest bardzo prosta konstrukcja. Stal to jest D dwa, ale w wersji niemieckiej, czyli jeden kropka dwa trzy siedem dziewięć. Na okładkach mamy oczywiście G dziesięć, dwie przelotki. Oczywiście jest to konstrukcja full tang, czyli jeden kawałek żelastwa. Spalają w jedną całość, to ma się wrażenie, że to nigdy nie były osobne elementy. To po prostu jest jak wykute z granitu. Ja powiem szczerze, na mnie działa minimalizm i ja nie potrzebuję ozdobnych rzeczy. Jeżeli coś jest zaprojektowane z taką wysmakowaną, powiedziałbym, czułością, bo ten nóż jest tak idealnie wykonany, tak wyprofilowany, w ręce jest tak, tak miękki, że tak powiem, ten dotyk, mimo że to są oczywiście twarde materiały, to mm, okładki są tak wyprofilowane, mają taką delikatną, lekko szorstkawą fakturę, ale bardzo przyjemną w dotyku, idealnie wykończoną. No nie ma się co tu za bardzo rozwodzić nad wyglądem tego noża. No dodam tylko, że na końcu wieńczy rękojeść taki niewielki zbijak. No całość jest wykonana perfekcyjnie i muszę przyznać, że gdybym nie wiedział, że jest to firma bułgarska, no to nigdy bym się nie domyślił. Raczej bym celował w jakąś markę amerykańską. Tu muszę powiedzieć, że ergonomia, wykonanie, To, jak pomyślano o wszystkim tak naprawdę, jest tu jimping u góry i jest też jimping od dołu. Wykonuje się czasem też ruch ostrzem do góry i wtedy również kciuk ma tutaj oparcie i się nie ześlizgnie na ostrze. Tu to byłoby szczególnie niebezpieczne, gdyby podczas takiej pracy kciuk powędrował na właśnie ostrą krawędź. Więc tutaj pomyślano o wszystkim z wyjątkiem, z wyjątkiem tej nieszczęsnej pochwy, kabury z kajdeksu czy też materiału tego rodzaju. Ona jest po prostu dla mnie nie do przyjęcia, ponieważ są dwa osobne elementy, taka jakby tabliczka, która jest do samej kabury mocowana za pomocą śrubek. Tutaj jest dużo otworów montażowych, ale tak naprawdę większość z nich jest nieużyteczna. Właściwie ja znalazłem tylko to jedno położenie, gdzie pasują te otwory od samej pochwy. No jest to tyle bez sensu, że te śrubki no trzeba w jakiś sposób odkręcić. Są tu co prawda takie gumki, które pomagają jakby złapać tą śrubkę i zacząć nią kręcić, ale przez nią też nie można dokręcić mocniej tych śrubek, bo te podkładki po prostu no nie pozwalają naprawdę mocno tego dokręcić i to się oczywiście chwieje. Jeżeli zdejmiemy gumki i chcielibyśmy to dokręcić do oporu, no to wtedy jest potrzebny jakiś kluczyk. No a kto będzie nosił w lesie jakieś kluczyki do pochewki, żeby sobie zmienić na przykład położenie? W związku z tym uznałem, że mm, albo będę nosił bez tego uchwytu na pasek, albo po prostu znajdę sobie jakąś inną pochewkę i, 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 i tak to rozwiążę. A jest jeszcze inny sposób, wykorzystanie po prostu linki. Te otwory, te przeplotki są bardzo duże, więc pasuje tutaj nawet solidny parakord. Robimy sobie o coś takiego, pętelkę i na szyi pod kurtkę. Fajna, niewielka, szczupła, że tak powiem, dobrze pasuje do noża albo nóż do niej, wskakuje do niej z takim wyraźnym klikiem. Tu jeszcze są takie fajne wgłębienia. O, w tym miejscu i w tym. Tam właśnie w środku są wypustki, które trafiają idealnie do tego otworu, do, po obu stronach, do tej przelotki. W związku z tym no tutaj jeszcze kolejny taki smaczek, który pokazuje, jak bardzo dążą do perfekcji ludzie z, z tej firmy Manly. Natomiast drugą wadą tej pochewki jest to, że nie ma tu nigdzie otworu, przez który uciekałaby woda w przypadku, gdybyśmy włożyli nóż mokry.
Zrobimy sobie teraz taki test z odpornością na podmuchy wiatru. Ja zasymuluję wiatr. To jest zwykła zapalniczka. Wystarczy bardzo lekki podmuch i gaśnie nam płomień błyskawicznie. Teraz weźmiemy tą, tę zapalniczkę, która ma być odporna na wiatr wiejący z prędkością do stu trzydziestu kilometrów na godzinę. Więc spróbujemy. Niestety nie widać tu płomienia, ale widać żarzenie się. Słyszycie pewnie, nie chce zgasnąć. Dopiero przy takim gwałtownym podmuchu pojedynczym płomień nam gaśnie. Spróbuję to jeszcze raz Wam pokazać. I zgasł. Tym razem taka racja. Seven Oceans. Sporo tańsza od tamtej, którą niedawno testowałem w lesie. Ale jak przyglądałem się temu pudełku, to już wiem, dlaczego tamta była droższa. Kosztowała, zdaje się, ponad trzydzieści złotych. Ta po prostu ma krótszą datę przydatności do spożycia, tylko pięć lat. Tamta chyba miała dwadzieścia lat, bo w składzie mamy tutaj mąkę pszenną, olej roślinny, palmowy, cukier i witaminy C, B jeden, B sześć. No i to jest wszystko, cały skład. Zobaczymy, jak to będzie smakowało.
I czy piszą, jak to spożywać? Instrukcja w środku pudełka, wewnątrz pudełka. Zobaczymy, co jest w środku. O, oczywiście jest szczelnie zapakowane w folię, tak aby na wypadek kontaktu z wodą się te racje nam nie rozpuściły. I tutaj jest instrukcja. Jak jeść, tutaj piszą, żeby spożywać po prostu yy, jako, jako batony, czyli żeby je żuć. Nie ma nic na temat gotowania, no ale ja spróbuję sobie przyrządzić, tak jak ostatnio, wersję na ciepło. Mam nadzieję, że się nie okaże, że robię jakiś poważny błąd. Jest druga folia i w środku są batony zapakowane już pojedynczo w, w papier impregnowany. No to mi się już zaczyna gotować, więc tak to wygląda. Tu jest ostrość na mojej <laughs> twarzy. Nie wiem, czy się wyostrzy, ale są dwa takie kwadraciki. Najpierw spróbuję, jak to smakuje. Dobre, dobre w smaku. Nie jest aż tak sypkie jak tamta poprzednia racja, ale widzę, że woda mi się już tutaj gotuje, więc dodam to do... O tak. I zobaczymy, co z tego wyjdzie. Jest łyżka. Trochę się to spieniło. Na razie jest dosyć rzadkie. No i tak się spieniło, że, że prawie wykipiało. Moment, moment. Chyba mam za mały kubek jak na tę porcję. O. Mam teraz wersję na gorąco. Z orzechami i z rodzynkami. <clears throat> Jest bardzo gorąca. Tamta była słodsza, zdecydowanie. Ta jest po zagotowaniu bardziej klejkowata, mdła. Zdecydowanie mogłem więcej tych rodzynek wziąć, bo trochę ich tu nie widać. Ale poprawiają jednak smak tego dania. Myślę, że jak zjem cały ten kubek, to będę gotowy do działania.
To jest prawdziwy plecak na wędrówki. Do tej pory ja miałem po prostu plecak, w którym się mieścił sprzęt fotograficzny i parę jakichś tam drobiazgów typu mały statyw, mała butelka wody i, i, i tak naprawdę więcej nie wchodziło. Tu natomiast jest cała dolna sekcja, to, to jest miejsce na aparat, obiektywy, różnego rodzaju drobiazgi, a na górze mamy całą dużą komorę, gdzie można władować naprawdę dużo rzeczy, między innymi wejdzie w całości pionowo butelka półtora litrowa, bez problemu, aczkolwiek można ją też pakować do bocz-, jednej z bocznych kieszeni i również, e, dzięki temu można zyskać więcej miejsca w środku. No w środku mam naprawdę mnóstwo rzeczy, drugi aparat, jakieś rękawice, jakieś noże, jakieś dodatkowe statywy i tak dalej, i tak dalej, jedzonko i to wszystko w tej jednej komorze. Dodatkowo mamy bardzo dużą kieszeń na zewnątrz, a w tej kieszeni jeszcze jedna kieszeń z siateczką na jakieś drobiazgi, które nie powinny, e, latać po tej, po tym całym wnętrzu. Generalnie plecak ma bardzo dużo różnego rodzaju zaczepów, różnych, e, gumek, które można zacisnąć. E, dzięki tym wszystkim opcjom montażowym można, e, dołączyć do plecaka, e, czy to dodatkowo statyw na zewnątrz, czy pod spodem karimatę lub jakiś jeszcze inny statyw, e, czy po prostu zamocować tu kijki. Na plecach również dużo się dzieje. Plecy są usztywnione, jest tu rodzaj stelaża, e, natomiast jest tu jeszcze taki system, airflow system, oni tak to nazwali, e, czyli siatka, która jest odsunięta od pleców i w, w gorące dni powinna chronić plecy przed przepoceniem.
Dodatkowo szeroki pas biodrowy fajnie odciąża plecy. Na pasie są kieszonki z obu stron. To jest też super, bo można mieć pod ręką na przykład baterie zapasowe. No i całe mnóstwo różnego rodzaju odciągów, zaczepów na pasach nośnych. Dodatkowy bajer to jest tutaj otwór na rurkę, gdzie możemy przeprowadzić sobie rurkę do bukłaka i, i po prostu podczas wędrówki popijać wodę, nie ściągając plecaka. Największym atutem jest dla mnie to, że wreszcie mogę pomieścić wszystkie moje graty, które potrzebuję. Mam zabezpieczony sprzęt fotograficzny, dodatkowo na górę mogę sobie wrzucić jakieś dodatkowe rzeczy związane właśnie z wycieczką, typu jedzenie, dodatkowa, dodatkowe ubrania, jakiś dodatkowy sprzęt. Przy takim załadowaniu plecak robi się dosyć ciężki, a dzięki tym wszystkim pasom, które odciążają plecy, jest wygodny i można w nim dosyć długo maszerować, nie czując bólu pleców. Dobra, co tu dużo gadać, trzeba iść dalej. A na takie siedzenie w lesie to polecam takie podkładki. Dupa nie moknie.